Dzień dobry, serdecznie witam na konferencji prasowej po meczu Radomiak Olimpia Zambrów. Wyniki 1-0. Krzysztof Zalewski, trener drużyny Olimpii, Marcin Jałocha, trener Radomiaka. Tradycyjnie rozpoczniemy od podsumowania przez obydwu trenerów. Prosimy najpierw trenera gości. Krzysztof, proszę bardzo.
Gratuluję trenerowi zwycięstwa. Szkoda straconych punktów czy punktu, bo myślę, że tutaj dzisiaj zostawiliśmy dużo zdrowia, dużo zaangażowania i mogliśmy się pokusić o jakieś punkty. No jeden błąd, można powiedzieć, taktyczny w defensywie zdecydował o tym, że przeciwnik miał sytuację stuprocentową i ją wykorzystał. Do końca staraliśmy się odrobić tą bramkę. Nie udało się, chociaż na tym niezbyt równym boisku było trudno jakąś kombinacyjną grę. Szkoda przede wszystkim pierwszej połowy, bo grając z wiatrem kilka ciekawych akcji stworzyliśmy i brakowało tam spokoju i zimnej krwi, żeby zagrać dokładne ostatnie podanie i stworzyć sobie jakąś sytuację. Szkoda, że ta nasza świetna seria na wyjazdach się skończyła, ale dzisiaj przeciwnik był lepszy. Dziękuję.
Dziękuję.
Możemy przestawić?
Proszę pan. Już, super. Prosimy pan Marcin Jałocha.
Znaczy wiadomo, w jakiej sytuacji są obydwa zespoły, że tylko można, że już pogodziła się, nie pogodziły, tylko spadek jednego i drugiego zespołu jest, ale graliśmy tak, my tak, przeciwnik o wygranie o 3 punkty, żeby się godnie pożegnać my z kibicami. I tutaj był ostatni mecz u siebie i cieszę się, że zespół wygrał ten mecz. Minus tej naszej grze to dzisiaj niedokładność, bo to, co mieliśmy, dużo strat, dużo niedokładnych, niecelnych podań, złych rozwiązań, to wyglądało, dawało takie złudzenie, że nasza gra była, jak to się mówi, taka szarpana, męczona. Jeżeli by troszeczkę było więcej tej dokładności, to uważam, że mogliśmy spokojnie wygrać ten mecz troszeczkę wyżej, nie mieć takiej nerwowej końcówki, ale tak jak powiedziałem, założyliśmy sobie, że do końca gramy w każdym meczu o 3 punkty. Cieszę się, że zespół to realizuje, mimo tego, tak jak powiedziałem, że jesteśmy już w trzeciej lidze, ale tak jak powiedziałem, chcemy w każdym meczu walczyć o wszystko i został nam jeszcze jeden mecz i mam nadzieję, że w tym ostatnim meczu też zdobędziemy pełną pulę i zdobędziemy 44 punkty na wiosnę. Uważam, że byłoby to fajną sprawą, aczkolwiek wiadomo, że tych punktów nam zabrakło do utrzymania. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czy są pytania jakieś z sali? Nie widzę. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.